Tutaj wybierasz sobie, jaki chcesz rodzaj. Rozumiesz? O, on myśli teraz. Leży w wannie, nie? Ale zimna woda albo coś takiego. Wymyśl coś. E, Swietłana, what about your students?
Hi.
Hi, what...
Good morning, Miss Ada. I glad to see you again.
Uh,
<laughs> Good morning.
What about your student?
I put uh, their links on our chat in Zoom.
Mm-hmm. Mm-hmm. And if, uh, remember to send it also to uh, maybe to our group, because you know uh, from the chat it can disappear.
Okay, I will save it.
Jesteśmy uczniami klasy ósmej w szkole podstawowej w Gródkowie imienia Emilii Gierczak. Mamy projekt z uczniami z Ukrainy, którzy uczą się w liceum imienia Tarasa Szewczenki z miasta Golowańsk. Mogę spróbować wymienić na przykład cztery imiona. Dima, Dasza, Jarosław i Vlad.
To znaczy, że z nimi częściej pracowałeś na tym projekcie?
E, na, te, teraz jestem w parze z Daszą, a wcześniej e, na poprzednim, poprzednim tygodniu byłem w parze z Jarosławem. Z naszej klasy bierze udział dziesięć osób. Ja mam na imię Maciek, a z reszty chłopaków jest to Dominik, Filip oraz Stasiu. Dziewczyny to Beata, Zosia, Pola, Jana, Zuzia oraz Nadia.
A jak angielski? Dawaliście sobie radę z angielskim?
Wydaje mi się, że obydwie strony były obeznane z tym językiem.
Projekt jest bardzo fajną rzeczą, możemy się nauczyć języka angielskiego i integracji z innymi ludźmi przez różne sposoby.
Tak naprawdę mieliście wyjechać na tą Ukrainę, tak?
Tak, ale przez koronawirusa no raczej nie możemy. Ale i tak y, fajnie nam się tutaj pracuje teraz z osobami z Ukrainy i uczymy się angielskiego.
Znalazłeś? I teraz zacznijcie konwersację. Musicie się dowiedzieć. You have to know something interesting about your partner. Something funny, something special. But not how it looks, he looks like or something like that, but, uh, but more about uh, something special, interests. Okay? And use open question.
Zadawali.
Mhm. Używajcie tych otwartych pytań. Nazywam się Maja Czcionka, jestem koordynatorem projektu Gdy więcej łączy niż dzieli, czyli When More Unites Than Divides, pomiędzy uczniami z Polski i z Ukrainy. Projekt, który z założenia miał być wymianą młodzieży, czyli jedziemy na Ukrainę lub jedziemy do Polski, zmienił swoją formę i pierwszy raz w naszym środowisku lokalnym jakakolwiek szkoła robi taki projekt online.
Jak pracujecie podczas tego projektu, mimo że nie wyjechaliście na Ukrainę?
Korzystamy z internetowych platform, na których się też spotykamy i możemy siebie widzieć i rozmawiać nawzajem. Robimy też różne zajęcia kreatywne i plastyczne, na przykład yy, linoryt wczoraj robiliśmy.
O, opowiedz coś o tym linorycie. To było trudne?
No tak, można było łatwo się skaleczyć, Bo dubało się w takim, nie wiem, jak to się profesjonalnie nazywa.
Nikt sobie krzywdy nie zrobił.
Zosia sobie zrobiła <laughs> krzywdę.
Zosia, pokaż palec.
Taką małą, nic mi się nie stało.
A co jeszcze robiliście oprócz linorytu?
Rozmawialiśmy z osobami z Ukrainy na czacie.
Czego dowiedzieliście się o tych osobach z Ukrainy?
Czym się interesują, jak spędzają wolny czas i jakie mają różne hobby. No niektórzy na przykład lubią jeździć na rowerze, słuchać muzyki.
Są podobni do was?
Po części tak.
A zauważyłaś jakieś różnice między młodzieżą, nastolatkami z Polski, a z Ukrainy?
Nie.
Nie.
Wszyscy tacy sami są?
No w większości tak, mamy podobne zainteresowania i robimy to samo zazwyczaj w wolnym czasie.
Wszystko zaczęło się w zasadzie w grudniu, gdzie miałam okazję poznać Swietłanę, czyli koordynatorkę z Ukrainy, na wspólnym spotkaniu w Londynie podczas szkolenia dla osób facylitujących, czyli tak naprawdę szkolących innych ludzi albo zachęcających do aktywnego działania w swoich lokalnych społecznościach. I odkryłyśmy, że mamy dużo wspólnego, że chcemy zrobić coś razem. Następnie Swietłana razem ze swoją koleżanką ze stowarzyszenia przyjechały do Polski pod koniec stycznia, odwiedziły nasze szkoły, podzieliły się tym, co chcą zrobić. Razem byłyśmy na wstępnym spotkaniu projektowym, żeby dowiedzieć się o szczegółach projektu, no i zaczęłyśmy pisać projekt. Ruszyliśmy od pierwszego września z uczniami. Uczniowie od początku właśnie roku szkolnego mieli swoje zadania, jak zrobienie wirtualnego spaceru po szkole, prezentacji o kraju, prezentacji o sobie. I w zasadzie podzieliliśmy ten projekt na takie dwa tygodnie, tak jak to było w pierwotnej wersji, czyli tydzień polski i tydzień ukraiński. I to są takie tygodnie online, gdzie spotykamy się, spędzamy ze sobą praktycznie no, cały czas, który uczniowie są w szkole. Talk with each other on chat and ask about something.
I can. Uh, I think they can try to do it.
Mm-hmm. You can connect to the Zoom and my students are actually in, so uh, they can choose uh, each other and then they can uh, make a small interview. No, chodzi tak naprawdę o poznanie się, o przełamanie lodów, o przełamanie swoich stereotypów, o pokazanie, co o sobie wiemy, o tworzeniu czegoś razem. Chodzi o to, że uczniowie w tym projekcie mają nie tylko być odbiorcami, ale jakby też wcielają się w rolę twórców i etnografów, gdyż no, w dużej mierze czerpiemy z doświadczeń stowarzyszeń partnerskich. Z polskiej strony to jest Stowarzyszenie O Wilku Mowa, Z ukraińskiej Baba Jelka. Oprócz tego, że będziemy poznawać jakieś, no tak naprawdę zapomniane techniki i umiejętności takie rzemieślnicze, to również uczniowie nauczą się rozmawiać z innymi ludźmi, z, ze starszymi ludźmi i przeprowadzać wywiady metodą historii mówionej.
Czy coś cię zaskoczyło już podczas tych spotkań projektowych?
Bardzo się cieszę, bałam się tego, bo to jest projekt online, że ten kontakt jest jednak ograniczony, ale i tak widzę, że bardzo szybko i chętnie uczniowie nawiązują ze sobą kontakt. Co prawda problemy techniczne spowodowały, że nie mogliśmy pewnych rzeczy przy, przeprowadzić, które zamierzaliśmy, ale odkryliśmy nowe możliwości i y, uczniowie kontaktują się ze sobą na przeróżnych y, forach, na czatach, wymieniając właśnie wiadomości lub razem współpracując, tworząc y, wspólne projekty.
Robiliśmy małe znaczki linorytowe. Ja na przykład miałem taki stary słowiański krzyż, mój kolega miał słonecznik, jak, i, a koleżanka miała e, kwiaty. I robiliśmy taki, na przykład po jedenaście takich, e, odbijaliśmy i jedenaście kopii musieliśmy zrobić na kartce i później na takim dużym wzorze postaci wyciętym z papieru e, musieliśmy przyzdobić tą postać, dodać jej oczy, usta i jakby rzucić w nią życie tymi znaczkami.
A robiliście też taki projekt, który potem można było zobaczyć na przystanku autobusowym w Gródkowie. Co to było?
Tak, wycinaliśmy różne papierowe wzory i falbanki i później obklejaliśmy nimi, obklejaliśmy nimi e, przystanek autobusowy.
And please uh, uh, connect on the chat and uh, I hope you know something uh, interesting about your, uh, uh, your partners.
Jana, jesteś z?
Z Ukrainy jestem.
Z Ukrainy, ale mieszkasz w Polsce.
Tak, rok mieszkam w Polsce, już przeprowadziłam się z rodziną tutaj.
I jak ci się mieszka w Polsce?
A dobrze, już się przyzwyczaiłam, bardzo mi się tutaj podoba.
Klasa w porządku?
Tak, bardzo fajnie, przyjęli mnie tutaj, ja mam dużo kolegów, koleżanek, bardzo fajnie.
I ty też bierzesz udział w takim projekcie z swoimi kolegami, można tak powiedzieć, z Ukrainy. Co ci daje ten projekt?
Ja byłam bardzo ciekawa poznać jakby ich, no gadałam z nimi też trochę po ukraińsku jakby, bo ciekawa byłam, no w ogóle, bo chciałam jakby pojechać do tej Ukrainy, porozmawiać jakby z, jakby z też, bo oni są z Ukrainy, ja tutaj z nikim tak prawie nie rozmawiam. No, dowiedziałam się bardzo dużo o nich i czym oni się też interesują, jaką mają szkołę, jak tam, bo trochę, trochę się różnią nauczanie, ale też jestem bardzo zadowolona, że wzięłam udział w tym projekcie.
Justyna Opara-Samborska, nauczyciel angielskiego w szkole podstawowej w Gródkowie. Uważam, że jest to bardzo fajna sprawa i bardzo mi się podobało, jak wczoraj Nadia powiedziała, że szkoła tak właśnie powinna wyglądać. Też bym chciała, żeby szkoła tak właśnie wyglądała. Mała grupa, przyjazna atmosfera, zero stresu, zero ocen, cały czas zabawa, nauka poprzez zabawę.
Komunikacja, autentyczna komunikacja z Ukraińcami w języku angielskim. Śmieszne zadania, to jak dzisiaj komiksy robili ze śmiesznymi obrazkami i podpisami po angielsku. Uczą się sztuki, robili linoryty, bardzo im się to podobało. Poza tym no, też słuchali właśnie wykładów po polsku, które były tłumaczone na angielski, więc mogli się, <laughs> mogli się też troszeczkę obsłuchać z tym językiem.
Czy taki projekt jest pierwszy raz w szkole w Gródkowie organizowany?
No tego typu projekt tak, no ale w zasadzie w poprzednich latach mieliśmy obcokrajowców, w zasadzie co roku, no w tym roku ze względu na pandemię nie mogli przyjechać, więc jak mieliśmy gości z zagranicy, z wielu różnych krajów, typu Chiny, Sri Lanka, Argentyna, Indie, no to też była to wspaniała okazja do autentycznej komunikacji w języku angielskim, do poznawania obcych krajów i do przełamywania właśnie takich barier kulturowych. Dzieci się przekonywały, co prawda to nie byli ich rówieśnicy, tylko studenci, ale się przekonywali, że są to tacy sami ludzie jak my, grali razem w piłkę, wygłupiali się, rozmawiali, no fajnie było.
Poznawaliśmy swoje potrawy tradycyjne oraz swoje kulinarne tradycje z naszymi kolegami i koleżankami z zagranicy. Na przykład ja jakiś czas temu z moją babcią ugotowałem kluski ze śliwkami. Wiele moich znajomych przygotowało na przykład racuchy, barszcz, schabowe. I nie wiem jeszcze, co przygotowali nasi znajomi z Ukrainy, ale już jutro się dowiemy, ponieważ będziemy e, online gotować różne tradycyjne potrawy.
A jakie potrawy będziecie gotować online?
E, będziemy gotować kluski śląskie, kompot, zrobimy modrą kapustę i wydaje mi się, że jeszcze coś, ale nie jestem pewien. Na pewno jeszcze coś.
I'm presenting you the first uh, uh, Comicsify. It's a link. It's a link to Comicsify, not to the uh, uh, to the works.
To works.
Second, I try to do it again.
Oh, sorry, sorry. It's okay. It was my first link. <laughs> It's my fault. Oh, it's our first Comicsify. It is uh, created by uh, Zosia.
Zosia, tak.
E, Robiliśmy komiksy, które polegały na tym, że losowaliśmy swojego mm, słowiańskiego bożka i musieliśmy z nim zrobić jakiś zabawny, krótki komiks.
Tobie co się udało zrobić?
E, Udało mi się zrobić komiks o wodniku.
Z angielskimi napisami?
E, owszem, z, z angielskimi napisami. Długi był na, wydaje mi się, trzy strony.
Stasiu, a co tobie się podoba najbardziej podczas tego polsko-ukraińskiego projektu?
E, Podoba mi się rozmowa z innymi e, po angielsku, bo można się dowiedzieć różnych ciekawych rzeczy. E, Na przykład jakie są ich zainteresowania, co lubią robić w wolnym czasie, no i wychodzi na to, że jesteśmy bardzo podobni.
I czego się dowiedziałeś? Co lubią robić w wolnym czasie i jacy oni są, ci koledzy z Ukrainy?
E, Teraz jak pisałem, to e, dowiedziałem się, że lubi, e, że uczy się grać w siatkówkę, e, lubi słuchać muzyki i chodzić do kina.
Uważam, że projekt był bardzo fajny, ponieważ mogliśmy się po poznać z ludźmi z innych krajów. Chciałbym, żeby wyglądały tak każde lekcje.